Pokój i dobro. Druga niedziela Wielkiego Postu przedstawia nam scenę przemienienia Pańskiego. Można powiedzieć, to jest taka Ewangelia nie bardzo wielkopostna, no bo chyba apostołowie po zmartwychwstaniu przypomnieli sobie, jak bardzo byli ślepi, to, że nie zrozumieli tego, co się wtedy wydarzyło. Ale po Taborze przecież nastąpiła Kalwaria. I jak tak się zastanowimy nad tym słowem kluczowym tej Ewangelii, czyli przemienieniu, no to myślimy od razu zmiana. Wiele rzeczy ulega zmianom, czas zmienia ludzi, różne wydarzenia, choroba czy radość, ale także inni ludzie mogą zmienić osoby, które są wokół nich. Czasami mówimy, no taki to był lekkomyślny człowiek, a żona go tak zmieniła. Czy widzimy przemienione twarze wielką radością, zmienione twarze ludzi, którzy cierpią? I to fakt, że my raczej zwracamy uwagę na takie zmiany zewnętrzne. Nie myślimy o tym przemienieniu wewnętrznym. A jak w świetle Wielkiego Postu patrzymy na Ewangelię o przemienieniu Pańskim, to właśnie chodzi o zewnętrzną przemianę, owszem, ale przede wszystkim wewnętrzną. Bo Pan Jezus z tych wybranych dwunastu apostołów wziął z sobą trzech, ale oni się nie przemienili. Oni tylko widzieli chwałę Chrystusa. Oni i pozostali mieli nabrać sił do tej wędrówki do Jerozolimy, do Kalwarii, żeby tej siły im starczyło. Ale światłość Taboru, która ma oświetlać drogę, tak w przypadku apostołów, tak samo w naszym przypadku. Już zaraz od początku Wielkiego Postu, tego, co tu dużo mówić, czasu próby, takiego znaku naszego nawrócenia, kiedy trzeba przełamywać się, pokonywać siebie, przemieniać się wewnętrznie, to jest właśnie takie dodanie sił, jakby takie popchnięcie, by za Chrystusem dojść do celu, dojść do, do Kalwarii. I kiedy ja myślę osobiście o Górze Przemienienia Pańskiego, o Górze Tabor, często tam bywałem z pielgrzymami w ramach pielgrzymki do Ziemi Świętej, To przypomina mi się ta szczególna obecność wspólnoty byłych narkomanów. To ludzie, którzy przemienili swoje życie, najpierw na gorsze, ale mogli się zrehabilitować, chcieli się zrehabilitować. I założyciel tej wspólnoty terapeutycznej, jednej z najstarszych, bo powstała w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku, włoski franciszkanin z Mediolanu, ojciec Eligio, gdy to usłyszał, że jest taka możliwość pobytu na górze Tabor, bardzo się ucieszył, bo mówił, że dla niego światło Taboru to właśnie przemienione człowieczeństwo, to właśnie to doświadczenie, które człowieka przede wszystkim wewnątrz powinno zmienić. I z pewnością, gdy w Środę Popielcową zaczęliśmy Wielki Post, ten czas wyrzeczeń, umartwienia, naprawy naszego życia, to zaczęliśmy też taką podróż, taki szlak ku przemienieniu. A nie ma przemienienia bez krzyża, bez Kalwarii. I na to, na ten szlak, na tę drogę, która nie jest wyprawą turystyczną, jakąś wycieczką dla przyjemności, ale czasem próby, Chrystus na górze Tabor, na górze Przemienienia dał nam siły, abyśmy chcieli z tego skorzystać.